Cześć wszystkim, z tej strony Ula i witam Was w tym krótkim filmiku informacyjnym. Ponieważ chcę Wam tylko na szybko przekazać kilka rzeczy, to uznałam, że nie będę rozstawiała aparatu i tak dalej. Więc żeby było na czym zawiesić oko, to w tle możecie oglądać, jak pracuję nad moim tegorocznym modelem na NaMoPaiMo. I właśnie o NaMoPaiMo jest ten filmik. Jeśli ktoś kompletnie nie kojarzy, czym jest NaMoPaiMo i o czym ja teraz mówię, to zeszłoroczny filmik informacyjny, który wstawiłam, powinien dużo wyjaśnić. Polecam go obejrzeć, zanim obejrzycie ten filmik. Niektórzy z Was pewnie już wiedzą, że w tym roku NaMoPaiMo wygląda trochę inaczej. Jakiś czas temu organizatorka eventu, czyli Jennifer Buxton, ogłosiła, że od tego roku NaMoPaiMo przekształca się w International Model Painting Party, czyli po prostu taki luźny event, wspólne malowanie koników. Ale nie ma już zapisów, nie ma zasad, nie ma formularza ukończenia. Generalnie jest dużo, dużo luźniej. Jeśli chodzi o powody tej decyzji, to Jennifer pisała o tym na swoim blogu. Tutaj macie screena mniej więcej z moim tłumaczeniem, a w opisie znajdziecie link do całości tego postu. Osobiście w stu procentach rozumiem tą decyzję i absolutnie nie dziwi mnie, że po tylu latach prowadzenia tak ogromnego eventu i zarządzania tak dużą społecznością można być zwyczajnie zmęczonym. Więc absolutnie respektuję tą decyzję i, i nie mam tutaj żalu do Jennifer. Ale to powiedziawszy, osobiście jestem trochę smutna, że formuła się tak mocno zmieniła, bo dla mnie osobiście cała magia NaMoPaiMo polegała na tym, że to było jednak jakieś wyzwanie, trzeba było się zarejestrować i miało się poczucie takiego, wiecie, zobowiązania z tym związanego. I gdy rozmawiałam o tym ze znajomymi z hobby, to okazało się, że wiele osób podziela te odczucia, ale jeśli dobrze pamiętacie i śledzicie moją twórczość od jakiegoś czasu, to od dwóch lat bodajże prowadzę właśnie ze znajomymi z hobby taki serwer Discord związany z NaMoPaiMo, który odpalamy raz w roku i w związku z eventem po prostu zbieramy się tam razem i malujemy koniki, czy też po prostu siedzimy sobie na głosowym i robimy prepping party i tak dalej. No i postanowiliśmy, że w tym roku po prostu reaktywujemy ten serwer i w związku ze zmianami, które zaszły w NaMoPaiMo, postanowiliśmy utworzyć możliwość em, grania według starych zasad. Więc zainspirowani zeszłorocznymi zasadami NaMoPaiMo stworzyliśmy taką listę zasad, które jeśli się chce, można wziąć pod uwagę przy swoim malowaniu i nawet jest taki prosty formularz zgłoszeń, gdzie można się zapisać, jeżeli komuś brakuje tego elementu właśnie zapisania się i jakiegoś zobowiązania związanego z malowaniem. Jak coś, to nie zbieramy w tym formularzu absolutnie żadnych wrażliwych danych, to jest potrzebny tylko nick z Discorda i, i parę rzeczy do takich fan statystyk. Tak tylko wspomnę, że zazwyczaj NaMoPaiMo zaczynało się pierwszego lutego i już nie można było się wtedy zapisywać, ale ponieważ ten pomysł przyszedł nam do głowy bardzo późno, to czas na przesłanie tego formularza zgłoszeniowego jest oczywiście znacznie wydłużony. Także jeśli też chcecie wziąć udział w NaMoPaiMo, a brakuje Wam poprzednich zasad, albo po prostu chcecie pomalować konika w lutym, to cieplutko zapraszam Was na serwer. Tylko mała prośba, nie dołączajcie raczej, jeżeli w ogóle nie zamierzacie malować w lutym żadnego konika, Jeśli ktoś chce po prostu mieć ze mną jakiś bardziej bezpośredni kontakt, to dołączcie po prostu do mojego serwera dla widzów kanału Koniki Ursza. Do niego też zawsze jest link w opisach moich filmów. Także serwer NaMoPaiMo jest sezonowym wydarzeniem skierowanym do osób, które chcą pomalować konika. Niezależnie od tego, czy to będzie pierwsza figurka, jaką kiedykolwiek pomalujesz, czy jest to tysięczna praca w twojej karierze. Mamy nadzieję, że będziesz się z nami dobrze bawić, więc zapraszamy. Tyle ode mnie, ja sobie wracam do pracy nad szerifem, którego tutaj widzicie i mam nadzieję skończyć go w lutym. <laughs> Oczywiście będzie on miał swój odcinek, także jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to zachęcam do zasubskrybowania kanału. Trzymajcie się ciepło i hej!